Cześć, tu Ula z projektu da Vinci. W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób uruchomić sobie nowy świat, jak przeglądać zasoby biblioteki i z nich skorzystać, w jaki sposób zaimportować świat chociażby nawet z naszych scenariuszy i w jaki sposób dołączyć do świata kogoś innego. Zapraszam. Oczywiście musimy rozpocząć od uruchomienia Minecraft Education Edition i od zalogowania się na nasze konto. Kiedy to zrobimy, zobaczymy ten ekran, czyli ekran startowy. W ostatnim wideo zwiedzaliśmy przebieralnię, natomiast teraz wejdziemy sobie do pierwszego guzika, czyli do Graj. Po kliknięciu Graj ukazuje się naszym oczom dokładnie pięć kafelków. Pierwszy kafelek pokazuje moje światy. Jeżeli pracowaliście już z tą aplikacją, to światy, na których byliście, będą właśnie w tym miejscu przechowywane. Natomiast jeżeli jest to świeża instalacja, dopiero rozpoczynacie przygodę z Minecraft Education Edition, świat, wasze światy będą puste. Drugi kafelek to możliwość skorzystania z gotowych światów z biblioteki. Za chwilę przejdziemy sobie tam i omówimy dokładnie, czego tam szukać. Kolejny duży niebieski plus mówi nam o tym, że możemy stworzyć nowy świat. Czasami będzie konieczność stworzenia nowego świata dla naszych uczniów, ale też w niektórych z naszych scenariuszy to uczniowie muszą stworzyć nowy świat i albo pracować na nim indywidualnie, albo zaprosić członków swojej grupy. Więc tym guzikiem stworzą nowy świat, udostępnią kod obrazkowy, a pozostali uczniowie z grupy muszą dołączyć do świata, klikając na ten kafelek i wprowadzając właśnie obrazkowy kod. Ostatni kafelek, jaki tutaj mamy, to zaimportowanie gotowej mapy. W większości naszych scenariuszy jest mapa, którą należy zaimportować, żeby móc uruchomić w Minecraft Education Edition. Pamiętaj o tym, że jeżeli to uczniowie mają uruchamiać ten świat, musisz go pobrać i zapisać na konkretnych urządzeniach uczniów. Przejdźmy do Moje światy. W momencie, kiedy klikniemy na Pokaż moje światy, zobaczymy, jakie są tutaj światy. Ja akurat na tym komputerze mam tylko jeden świat. I taka ważna uwaga. Jeżeli będziecie pracować na przykład na komputerze szkolnym i później wrócicie do domu i zalogujecie się swoim kontem nauczycielskim, to nie będziecie mieć dostępu do tych światów, na których pracowaliście w szkole, dlatego że one nie są zapisywane w chmurze, tylko lokalnie na urządzeniu. Więc jeżeli chcecie taki świat zabrać do domu, żeby dalej nad nim pracować, to trzeba kliknąć, wejść w Zarządzaj, wyeksportować go, a później zaimportować już na waszym komputerze.
Wycofam się. Przejdę do biblioteki. W bibliotece mamy dużo, dużo ciekawych rzeczy. Po pierwsze, zestawy tematyczne. W zestawach tematycznych możemy pobrać sobie gotowe, przygotowane mapy do nauki. Na przykład matematyki, informatyki, historii kultury. Są one przygotowane w języku angielskim, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy tłumaczyli sobie te zasoby na język polski. Możemy przeszukiwać bibliotekę, szukając jakiejś konkretnej rzeczy. Wycofam się. Dalej mamy miesięczne wyzwania budownicze. Są to takie aktywności, które mają zaktywizować Waszych uczniów do tego, żeby konstruowali coraz to nowsze rzeczy. Następna, następne są światy początkowe. W światach początkowych możemy wybrać konkretne biomy albo przejść do świata, który pomoże nam wprowadzić uczniów w konkre- konkretnie do Minecraft Education Edition lub też nam pozwoli się lepiej wdrożyć. Ale to, od czego polecam Ci zacząć, to obsługa gry. Są to bardzo fajne mapy przygotowane w taki sposób, żeby bardzo łatwo opanować obsługę Minecraft Education Edition z wykorzystaniem klawiatury i myszki, bądź też z wykorzystaniem dotyku. Są to te same światy, zarówno ten, jak i ten, ale będą zwracały uwagę na troszkę inne rzeczy. I mamy jeszcze dodatkowe samouczki, czyli jeżeli chcesz poznać więcej, to jak najbardziej możesz. Jeżeli klikniemy sobie w Zacznij tutaj klawiatura, to na początku nauczymy się, w jaki sposób poruszać się w grze Minecraft, w jaki sposób umieszczać i rozbijać bloki, w jaki sposób wchodzić w interakcję z innymi przedmiotami, na przykład drzwiami, lampkami, przyciskami, dźwigniami. Dowiemy się, w jaki sposób tworzyć sobie zdjęcia i w jaki sposób umieszczać je w portfolio, czyli w albumie. Kolejna lekcja to lekcja używania tablic. To są takie tablice, jak mieliśmy w szkole kredowe, na których białym, białą kredą umieszczamy polecenia dla uczniów. Możemy te tablice zablokować w taki sposób, żeby nie mogli po nich pisać, lub odblokować i pozwolić uczniom na wprowadzanie odpowiedzi właśnie na tych tabliczkach. Ostatni świat przygotuje Cię do tego, żeby pracować z B N-ami, czyli inaczej przez graczy nazywanymi N P C-ami, czyli Non-Player Character, czyli postaciami, którym możemy zaprogramować odzywanie się w pewien sposób, czy to, że mają przekazać naszemu graczowi jakieś elementy. Czyli to jest ostatnie uzupełnienie map. Jeżeli zdecydujesz się na to, żeby tworzyć własne mapy, to na tym zakończysz swoją naukę.
Dodatkowe samouczki zawierają informacje na temat tego, w jaki sposób rozpocząć zabawę z programowaniem, Code Builder Tutorial i również agent, który wykonuje wszystkie akcje wewnątrz naszej gry. Wprowadzenie do chemii. Minecraft Education Edition ma bardzo dobrze rozbudowany moduł chemii, gdzie możemy analizować pierwiastki, ale również możemy wykonywać yy, chociażby nawet T N T, które wybucha pod wodą. Czyli można to skonstruować za pomocą chemii. A w tym miejscu mamy samouczek o tym, w jaki sposób zbudować prosty dom. W momencie, kiedy klikniemy na guzik Stwórz nowy świat, zapyta nas, czy chcemy skorzystać z szablonów dostępnych, czy chcemy stworzyć całkowicie własny nowy świat. Po kliknięciu na szablony możemy wybrać najbardziej popularny, czyli bloki trawy. Jest to duży, pusty świat, nie ma tam nic poza trawą. Jest on fajny do wyzwań konstrukcyjnych, gdzie uczniowie mają do dyspozycji cały ekwipunek, mogą korzystać z wszystkich bloków i wtedy tą przestrzeń w jakiś sposób zorganizować. Natomiast nie nadaje się to w ogóle do trybu gry przetrwania, dlatego że nie ma tutaj żadnych surowców do pozyskania. Dalej mamy szablon Minecraft Tutorial. Jest to już tutorial dla uczniów, po to, żeby łatwiej odnaleźli się w grze, zwłaszcza dla tych, którzy wcześniej w Minecrafta nie grali. I polecane szablony można sobie przejrzeć i ewentualnie skorzystać. One są bardzo fajnie przygotowane, to jest bardzo dobra jakość zarówno budynków, jak i treści. Przejdę teraz na mój świat, który mam tutaj. To jest średniowieczny gród. Uruchomię tą grę jako gospodarz. Po naciśnięciu Escape mam tutaj wyświetlony kod dołączenia. To jest mapa, Alex, Alex i Alex. Jeżeli uważacie, że kod jest za trudny bądź za łatwy, możecie zawsze spróbować zresetować ten kod. Utworzenie nowego kodu dołączenia nie zatrzyma Twojej gry w, w trybie wieloosobowym. Dobrze. I teraz wylosowały się nam nowe rzeczy. Po najechaniu mamy nazwę tego przedmiotu, czyli nawet jeżeli nie jesteście biegłymi graczami w Minecrafcie, możecie odczytać tą nazwę, a uczniowie już będą sobie szukać odpowiednich znaczków. Tory, mikstura, Steve, ciasto. Pokażę Ci, w jaki sposób uczniowie będą widzieć właśnie tą opcję dołączania do świata. Wybieramy sobie ten kafelek, dołącz do świata i tutaj trzeba wprowadzić ten kod. Czyli na przykład tory, Steve, ciasto, nie pamiętam co tam jeszcze było, być może kilof. Jeżeli nasi uczniowie są pewni, że to są poprawne znaki, klikają na potwierdź. Albo uczniowie mogą wyczyścić i rozpoczną czyszczenie od końca.
Ostatni kafelek to kafelek z możliwością zaimportowania świata. Musimy kliknąć importuj, wybrać, gdzie nasz świat się znajduje. Mój świat znajduje się na pulpicie, więc przejdę szybciutko na pulpit i tutaj mam właśnie ten świat. On nazywa się Zamek, klasa czwarta, Vol dwa, czyli wiadomo, że jest to druga wersja tego konkretnego świata. Klikam na otwórz, pojawia się informacja o tym, że pomyślnie zakończono import poziomu i po wejściu do naszych światów już ten zamek się pojawia. Musisz pamiętać o tym, że to, że to działanie ma dwa kroki. Pierwsze, importujemy, natomiast później musimy wejść do moje światy i wybrać zaimportowany świat. No i po kliknięciu na zamek klasa możemy rozpocząć grę bądź uruchomić ten świat jako gospodarz. To już wszystko w tym wideo. Zapraszam Cię serdecznie do kolejnego, w którym dowiesz się, w jaki sposób poruszać się w grze Minecraft.